Witam serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jakie jest zużycie prądu przez dwa filtry Ultramax dwa tysiące, a później Wam pokażę, jakie jest zużycie przez jednego. Teraz przykręcamy na minimum jeden filtr. Widzicie, od razu spada. Tak, teraz przykręcamy drugi filtr na minimum. Od razu pobór mocy też spada. A teraz odłączymy i zostawimy tylko jeden. Także w takim przypadku, jak chodzi na minimum jeden filtr, jest to trzynaście watów. Jak go odkręcimy do pełnej mocy, jest to siedemnaście watów. Także ten filtr nadaje się i do dużego akwarium, może być tak samo do dwustu litrów czy trzystu. Po prostu regulujemy przepływ, żeby nie robił pralki. Także tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, proszę o subskrypcję kanału. Pozdrawiam.